W Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu można oglądać wystawę malarstwa Aleksandry Opalińskiej oraz jej syna Mateusza Ziomka. Aleksandra Opalińska urodziła się w Świdnicy Śląskiej, obecnie mieszka w Tarnobrzegu. Jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu na kierunkach malarstwo oraz mediacja sztuki. Swoją wystawę, którą można podziwiać w muzeum, nazwała O miejscach, w których mnie nie ma.
Są to miejsca zewnętrzne, wewnętrzne. Są to miejsca wyobrażone, miejsca, za którymi tęsknię, miejsca, do których dążę. No, miejsca na takiej również wewnętrznej mapie, nawet powiedziałabym duchowej. Ziemie obiecane, Arkadie, Atlantydy. Myślę, że taką mam nadzieję, że to jest taka wspólne właściwie wielu, wielu ludziom. Każdy tego miejsca swojego poszukuje, właśnie zewnętrznego lub wewnętrznego. Dla mnie też takim miejscem ogólnie jest sztuka i myślę, że to jest też wspólne właśnie nam razem, to znaczy mnie i mojemu synowi Mateuszowi Ziomkowi.
Jak mówi Aleksandra Opalińska, w sztuce, a zwłaszcza tej najnowszej, forma tworzenia jest kluczowa.
Zawsze tak było, teraz jest to szczególne wobec natłoku idei, prądów w nurtach współczesnych, więc dla mnie też ta forma jest kluczowa i to jest połączenie malarstwa materii i abstrakcji geometrycznej, to znaczy na, zazwyczaj jest w ten sposób, że na taki swobodny gest, powiedziałabym intuicyjny, jest nakładana warstwa intelektualna, myślowa, czyli elementy na przykład po prostu znaków geometrycznych.
Wystawę tych właśnie dzieł można oglądać w muzeum do dziesiątego października.